Narodziny legendy. Opowiadanie na podstawie sesji PBF o tym samym tytule. Część pierwsza. Czyta Daniel Szukalski. Rozdział pierwszy. Góry Jarlu. Dziewiąty dzień pierwszych mrozów. Wzniesiony w najwyższym punkcie przełęczy mur mierzył dobre 100 stóp i sięgał na całej swej długości 30 stóp wysokości. Zbudowany ze skalnych bloków spojonych ciemną zaprawą, zdawał się wtapiać w zamykające go po obu stronach lite zbocza, wystrzeliwujące wysoko w górę ponad głowy wędrowców. Budowlę wieńczyło drewniane zadaszenie, dające stojącym na straży żołnierzom osłonę przed deszczem lub śniegiem, ale nie chroniące w najmniejszym stopniu przed ciągnącym od szczytu masywu chłodem. Wzmocniona pasami żelaza dwuskrzydłowa brama wisiała na ogromnych zawiasach, a zamykające ją rygle wzmacniały wrażenie solidności całej konstrukcji. Przylegające do muru drewniane baraki rozbrzmiewały stłumionymi dźwiękami rozmów, szczękami ostrzonej stali, gwizdami i przekleństwami składającymi się na codzienny rytm życia wojskowej placówki. Zapędzone do zbudowanego z nieokorowanych desek boksu konie podniosły głowę, wyczuwając w powietrzu niepokojący zapach. Kilka z nich zaparskało niespokojnie, inne zaczęły uderzać w twardą ziemię kopytami. Są ostrożni, powiedział jeden z przybyszów, bardzo szczupły mężczyzna o śpiewnym akcencie skrywający swe oblicze pod kapturem podróżnego płaszcza. Na murze straż pod bronią, a jak łypią złym wzrokiem, tylko patrzcie. Baratech widzi, prychnął drugi podróżny, strosząc wystające spod własnego kaptura długie wąsy. Ale Baratech woli wiedzieć, czemu brama zamknięta i czy ktoś ją otworzy. Jak nie zapytasz, pewnie się nie dowiesz, odparł inny wędrowiec niskim, nieludzkim głosem o chrapliwej nucie i przeciąganych spółgłoskach. Widać muszą kontrolować przejezdnych, albo pewnie jeszcze myto biorą za przejście przez granicę. Coś mi mówi, że nam przetrzepią sakiewki. Aragonianin Ahrawen nasunął mocniej kaptur na głowę, trzymając dłonie z daleka od broni. Był najemnikiem, a nikt mu nie zapłacił za walkę z cesarskimi. Poza tym obecnie prowokowanie ich nic by nie dało, ani jemu, ani jego towarzyszom. Chciał przejść przez bramę. Ostatni pracodawca zmarł. Musiał poszukać z towarzyszami innej roboty. Jako jaszczur nie lubił zimna, a jesień w górach była chłodna.
Niech Achrawen się nie denerwuje. Jaszczur będzie się wkrótce grzał przy ciepłym piecu i kubku wina. Baratech mówi, że my wejdziemy pewnie niedługo, cicho zagadał Kait. Miał nadzieję, że strażnicy jednak otworzą bramę i kotołak będzie mógł się zwinąć w kłębek i wreszcie usnąć. Poprawił łuk w sajdaku i wraz ze wszystkimi zaczął zbliżać się do muru. Kilku pojących konie żołnierzy ruszyło w stronę przybyszów. Jeden z nich rzucił krótki okrzyk w stronę najbliższego z drewnianych baraków. Wszyscy mieli na sobie dobre zbroje i hełmy oraz narzucone na nie płaszcze z futrzanymi kołnierzami. Przypasana do boków broń i elementy stalowego pancerza szczękały cicho w rytm ich kroków. W oczach legionistów widniała ciekawość przegrywająca na całej linii z przemożną podejrzliwością. Skracając odległość dzielącą ich od zachowujących przesadny spokój przybyszów, wszyscy spostrzegli, że nie mają bynajmniej do czynienia z gromadką ludzi. Kim jesteście i czego tu szukacie? Zapytał jeden z cesarskich, rosły mężczyzna o smagłej cerze, dowodzącej niezbicie jego redgardzkiej krwi płynącej w jego żyłach. Natknięty na dachu największego baraku czarny sztandar z czerwonym smokiem łopotał głośno na wietrze. Jam jest Achrawen, argoniański najemnik, dowódco. Moi towarzysze przedstawią się sami. Zmierzamy w doliny jakowegoś praworządnego pracodawcy poszukać. Zima idzie, z czegoś trzeba żyć, a nasz poprzedni kontrakt się zakończył, odpowiedział jaszczur. Baratech nastroszył uszy i przysłuchiwał się bez większego zainteresowania rozmowie Achrawena z ludźmi w cesarskiej służbie, większą uwagę skupiając na granicznym murze i najłatwiejszej drodze mogącej zaprowadzić na jego szczyt. W kilku miejscach dostrzegł topornie ociosane drewniane belki tworzące schody, ale pewny swych mięśni i gibkości wierzył, że zdołałby się wspiąć na szczyt przeszkody wyłącznie dzięki własnym pazurom, wprost w górę skalnych bloków. Któryś z koni zarżał przenikliwie i kocur zamruczał cicho, słysząc nutę niepokoju wibrującą w odgłosie wydanym przez zwierzę. Kait wiedział doskonale, że konie zwietrzyły jego piżmowy zapach, wielu roślinożercom kojarzący się niezmiennie z wonią drapieżnika. Mamy ze sobą listy uwierzytelniające, wystawione przez rządcę majątku czcigodnego Waleriana Sykoriasa z Braumy, potwierdzające naszą praworządność i doświadczenie, przemawiał dalej jaszczur, ściągnąwszy wpierw z głowy kaptur i prezentując żołnierzom swe gadzie oblicze. Zmierzamy udać się może do Białej Grani, a później może dalej, na północ. Może tam jaki możny pryncypał się trafi.
Ręce precz od broni! Polecił ostrym tonem Redgard. Zdejmijcie wasze podróżne sakwy i przygotujcie się do kontroli dobytku. Każdy podejrzany ruch będzie traktowany jako przejaw wrogości. Jeśli macie przy sobie księżycowy cukier, przyznajcie się, zanim coś u was znajdziemy. Od strony baraków nadchodzili następni żołnierze. Żwawym krokiem i pod bronią, zwabieni ku grupce przybyszów podniesionymi głosami towarzyszy służby. Spokojnie, nie mamy księżycowego cukru, ani niczego do ukrycia. Jaszczur powoli podał sakwę do kontroli i odłożył broń. Ale nerwowi ci ludzie, pomyślał jaszczur. Kait powoli obrócił się i zdjął sakwę. Przynajmniej nie był obwieszony bronią jak inni. Najgroźniejszym orężem kotołaka były ostre jak brzytwa pazury, którymi potrafił posługiwać się z mistrzowską precyzją i szybkością równą tylko innym kaitom. Zdjął na razie zupełnie niegroźny sajdak z łukiem. Niegroźny, bo cięciwa łuku spoczywała osobno. Odłożył też ostry sztylet i ignorując cesarskich skupił się znowu na obserwacji muru, cicho mówiąc do siebie. Kait wszedłby na taki mur, jak ludzkie dziecię wchodzi na krzesło. Fuknął jeszcze rozczarowany zupełną bezużytecznością muru. Lorwas również podał swoją sakwę do przejrzenia cesarskim, dalej skrywając swe oblicze pod kapturem. Stał tylko i przyglądał się ludziom. Wyczuwał płynący od nich strach, czy może niepokój? Rozglądał się uważnie, obserwując nerwowych strażników. Baratech poczuł przemożną chęć odsłonięcia swoich kłów, wiedziony odruchem wywodzącym się z zamierzchłych czasów, kiedy kaity nie różniły się w niczym od swoich czworonożnych kocich kuzynów. Odsłonięte kły i drgający w ostrzegawczym rytmie ogon wystarczyły w zupełności, aby okazać innemu kociemu rozmówcy głęboki dyskomfort, ale ludzie nie potrafili odczytywać mowy ciała kaitów w poprawny sposób. Kocur nie raz i nie drugi przekonał się o tym na własnej skórze, kiedy przyłapywany przez Cyrodilczyków na znakowaniu piżmem terenu był przeganiany z okolicy miotłami i kamieniami. Co więcej, zdecydowana większość ludzi nie widziała też niczego zabawnego w uganianiu się wielkiego człekokształtnego kota za ich owcami i kozami, w swej politowania godnej ignorancji nie przyjmując do wiadomości faktu, iż zazwyczaj była to jedynie frywolna zabawa, przynajmniej w niektórych przypadkach. Skupieni wokół wędrowców cesarscy żołnierze sprawiali wrażenie niewyspanych. To zaś mogło tłumaczyć ich niecodzienne zdenerwowanie i oschły stosunek do obcych. Już w samej Brummie Baratech miał okazję słyszeć to i owo o wrzeniu wśród ludu Skrimu, o zabójstwie wielkiego króla i buncie gromowładnych, ale przykładający niewielką wagę do człowieczych trosk kocur zwykł dotąd puszczać takie plotki koło swych spiczastych uszu.
Tym razem coś podpowiedziało jednak Haitowi, że czas najwyższy nastawić nieco owych uszu, bo zamkniętą graniczną bramę i podejrzliwych legionistów można było uznać za pierwszą oznakę niespokojnych czasów w północnym królestwie. Ahrawen poruszył bezwolnie umiejscowionymi po bokach czaszki skrzelami, okazując w ten sposób rosnące zafrasowanie i niepokój. Jednakże wszyscy cesarscy żołnierze byli albo rodowitymi Cyrodiilczykami, albo Redgardami z racji nikłej znajomości argoniańskich jaszczurów, żaden z nich nie zwrócił na ten przejaw zdenerwowania uwagi. Albo też złe samopoczucie Ahravena kompletnie nikogo w stanicy nie interesowało. Argonianin przekonany był dotąd, że opatrzone woskowymi pieczęciami listy polecające wystarczą w zupełności do pokonania gór Jeralu i dotarcia poprzez Helgen do Białej Grani. To też kłopoty już na samym początku znojnej i ryzykownej podróży całkowicie popsuły zziębniętemu jaszczurowi resztki humoru. Przezorny i roztropny Ahrawen zasięgnął przed wyruszeniem z Brumy licznych informacji, zerknął też na kilka map, tak dobierając marszrutę, by wiodła ona przez obszar pozostający pod kontrolą wojsk cesarskich. I do chwili wejścia na graniczną przełęcz pewien był, że dokonał najlepszego wyboru. Zachowanie żołnierzy nie wieściło niczego dobrego i nie chodziło tu bynajmniej o napastliwe przetrząsanie podróżnych tobołków. Jaszczur spostrzegł, że liczni strażnicy tkwiący na zadaszonym murze mieli swe łuki w zasięgu rąk i sprawiali wrażenie ludzi oczekujących nagłych kłopotów, mających nadciągnąć najpewniej z przeciwnej strony granicy, a Ahrawen raczył powątpiewać, by źródłem tego wyraźnego niepokoju byli zwykli przemytnicy, choćby i nawet handlarze księżycowym cukrem. Cesarscy żołnierze przetrząsnęli uważnie tobołki wszystkich czterech wędrowców. Ku ich ledwie skrywanemu niezadowoleniu, wytrząsając niektóre rzeczy na ziemię, nie natrafili jednak na najmniejszy ślad jakiejkolwiek kontrabandy. Odstąpiwszy od przybyszów, stracili w jednej chwili zainteresowanie grupką podróżnych, wzruszając ramionami i wymieniając między sobą jakieś uwagi na temat przeciągającego się leniwie kotołaka. Jakieś kłopoty, dziesiętniku? Odezwał się znienacka twardy męski głos dobiegający zza pleców kilku żołnierzy. Przepchnąwszy się między uchodzącymi na boki podwładnymi, przy zbierających wyrzucone z sakw rzeczach wędrowcach stanął wysoki mężczyzna, noszący na pierśniku ryngraf cesarskiego podsetnika. Co to za jedni? Orężni najmici, podsetniku, odparł redgardzki dziesiętnik. Do Białej Grani chcą. Puścić ich przez bramę?
Lowras podniósł swoje rzeczy z ziemi i pakował do sakwy, wpatrując się w strażników spod przysłaniającego jego twarz kaptura. Nie odzywał się ani słowem do ludzkich ścierw. Dla niego byli tylko kimś podłym, podrasą. Elf wiedział dobrze, jak skrywać pragnienie zatopienia w ich sercach swoich mieczy. W ślady elfa poszli pozostali towarzysze podróży, podnosząc z ziemi swoje rzeczy. Jedynie kotołak zamachał ogonem niezadowolony z opieszałości cesarskich. Mimo wszystko jednak zaczął pakować swój skromny ekwipunek na powrót do sakwy. Zapytał przy tym setnika, ruszając długimi wąsami. Bartech i jego druhowie mogą przejść? Kajat nie ma niczego, co jest zakazane, ani jego przyjaciele. Czemu tak wnikliwie żołnierze sprawdzają Baratha? Badawczo spojrzał na cesarskiego. Kaity cieszą się w tych okolicach niechlubną sławą, z pewnością niezasłużoną, ale za to powszechnie uznawaną za prawdę, oznajmił pouczającym tonem podsetnik, w którym zdawały się jednak pobrzmiewać kpiarskie nuty. Ludzie sądzą, że koty zbyt chętnie sięgają po cudzą własność, nie wspominając już o upodobaniu twoich ziomków do księżycowego cukru. Gotów jestem dać głowę, że nie jeden ścigany cesarskim listem gończym kait chętnie czmychnąłby w góry Skrimu. Bartech nie wie nic o listach, prychnął kocur. Bartech szuka płaciciela mleka, kupiciela pazurów za złoto. W północnym królestwie czasy niespokojne. Wielu tam teraz szuka najemników z bronią obytych, powiedział podsetnik. Wszelako baczcie dobrze, komu zamierzacie swe miecze sprzedać, bo za zły wybór można szybko położyć głowę na pieńku. Niespokojne czasy, a mogą być jeszcze gorsze. Czwarty z wędrownych najmitów, dotąd milczący, zdjął z głowy własny kaptur, odsłaniając ogorzałą od słońca twarz o barwie ciemnego brązu, spaloną skwarem południowych pustyń Tamriel. Komenderujący strażnikami dziesiętnik skrzyżował z obcym na chwilę spojrzenie, dopiero teraz rozpoznając w mężczyźnie rodaka z dalekiego południa, ale nie pozwalając sobie w obecności podsetnika na okazanie żadnego przejawu życzliwości. Dziękujemy, podsetniku, za wasze rady. Ruszajmy w swoją stronę, towarzysze. Będziemy uważać na to, komu sprzedajemy nasze umiejętności, odpowiedział spokojnie Jaszczur. Dowodzący stanicą oficer kiwnął raz jeszcze głową, po czym machnął przyzwalająco dłonią w stronę redgardzkiego dziesiętnika. Przepuśćcie ich na drugą stronę, polecił, nie oglądając się już więcej ku podróżnym i wracając do swojego oznakowanego łopoczącym na wietrze sztandarem baraku. Słyszeliście podsetnika? Huknął gromko ciemnoskóry dziesiętnik, oglądając się na pozostałych żołnierzy. Otwierać bramę!
Obracane silnymi mięśniami kołowroty zaczęły stukać donośnie na przekładniach. Zazgrzytały odsuwane rygle. Bliźniacze skrzydła okutej żelazem bramy powoli rozchyliły się na boki, otwierając szerokie na kilka stóp przejście wiodące ku drugiej stronie granicy, ku północnemu królestwu, krainie Nordów.